Witajcie moi kochani. Z racji, że znamy się jeszcze mało i jesteśmy do tego w przestrzeni publicznej YouTube, który ma swoje wymagania, powiem na początek, że wszystko, co powiem, nie ma Was zniechęcać do jakichkolwiek lekarstw, tym bardziej tych tutaj, żeby ich nazwy nie używać, ale na stronie wiadomo, o co chodzi, widać tych szczypnięć. Absolutnie to jest Wasza opcja, ale chciałbym Wam pokazać, jesteśmy oficjalnie na stronie Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego. To są oficjalne dane naszego rządu i pominijmy również te krzyki, które to będą mówić, że tutaj te dane są zakłamane, że są zaniżone. Są jakie są, niech będzie, posługujemy się właśnie tymi, które są. Link do tej strony wkleję w opisie i schodząc na tej stronie tutaj niżej mamy raport dotyczący niepożądanych odczytów poszczepiennych szczepią 15 w Polsce, raport za okres do 15 grudnia 2021. Kliknijmy sobie w ten raport i mamy NOP-y zarejestrowane. Nie liczymy kompletnie tego, co nie podpisało się pod NOP, ponieważ wystąpiły objawy godzinę po terminie, czy ktoś tego nie zgłosił zarówno jako pacjent, czy jako lekarz. Niezgłoszone, nie potrafimy tego udowodnić, wiemy, że są, ale posługujemy się konkretnymi danymi. No łagodny. Ogółem 11 tysięcy, 11,5, to pół tysiąca jest dosyć ważne. No poważny, 1,5 tysiąca, nie tak źle. I no ciężki 470, więc warto się temu przyjrzeć. Teraz, aby złagodzić, ponieważ wszyscy przyznają, że te uszczypnięcia nie dają stuprocentowej gwarancji, że nie zachorujesz, tylko gwarantują Ci łagodniejszy przebieg. I za ten łagodniejszy przebieg masz szansę również po drugiej stronie szali położyć NOP łagodny, NOP poważny, NOP ciężki. Pod NOP-em ciężkim kryje się zgon, więc powiedzmy sobie o tym też tutaj głośno i wyraźnie. Zobaczymy to zresztą troszeczkę niżej, jak przejrzymy sobie dokładniejsze dane. I teraz fajnie by było, aby nasi kochani rządzący zrozumieli, że szczepionka, którą reklamujecie, obojętnie jaka by ona nie była, powoduje tylko i wyłącznie złagodzenie objawów choroby, a daje możliwość bardzo ciężkich powikłań, więc to powinien być tylko i wyłącznie wolny wybór, czy ja chcę przejść łagodniej pewną chorobę i uzyskać tutaj kolejne ryzyko NOP-u, a te NOP-y, umówmy się, szczepionka nadal oficjalnie jest w fazie testów, więc NOP-ów tak naprawdę jeszcze nie znamy. Nie wiemy, jak one się będą zachowywać po kilku latach, ale wiemy, że już teraz występują i to nie są przypadki odosobnione, I żeby nie było, to nie są też przypadki samych starców. Tutaj widzimy wiek, czy był hospitalizowany, to sobie przejrzycie. Mi chodzi głównie w tym momencie o przedział wiek, czy kobieta, czy mężczyzna i co się stało. I jak widzimy, udar, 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 udar mózgu, zgon, niedowład obu kończyn, zgon, drgawki, zgon. Same takie 50, 60, tam było 32, 77, 100. Kobieta 100 lat, kochani, <laughs> weźcie się powstrzymajcie. Nawet nie była hospitalizowana, dostała szczepionkę, dostała udaru mózgu, zmarła. No dziwne, w wieku 100 lat, w wieku 100 lat, żeby tak zareagować, nie? Wiek 93 lata, kobieta, udar mózgu, brak danych, czyli i tak, i tak pewnie nie zdążyła do szpitala. No weźcie się powstrzymajcie, chociażby właśnie z grupą tak poważnie już nadszarpniętą przez ząb czasu, jak ludzie powyżej 80, 90 roku życia. Tak jak widzicie, dane są tutaj w pełnym przekroju. 14 lat mężczyzna, udar niedokrwienny móżdżku u 14-latka. Skąd wiecie, jakie to będzie miało powikłania za parę lat, tak? 15 lat, porażenie nerwu twarzowego prawostronne. Okej, może ktoś to podleczył, ale kiedy to mu się odezwie, temu dziecku? No zgon. No, tutaj są wszelkie możliwe informacje, które potrzebujecie. Ból w klatce piersiowej, duszności, zgon, zawał serca, kobieta 90 lat. No co, no zdziwieni, że kobieta w wieku 90 lat źle reaguje na tego typu rzeczy. 69, ostry zawał, zgon. 83, pęknięcie tętniaka aorty, zgon. No ale przecież on to już miał. No tak, no dobrze, może miał jakieś tam problemy zdrowotne, ale można również domniemać, że parę lat by jeszcze przeżył ten człowiek, tak? 80, utrata przytomności, zgon. No ludzie kochani, 17, zapalenie osierdzia. Następne 17, zapalenie mięśnia sercowego. Przecież wiecie, że to odezwie się tym ludziom, tym dzieciom, bo 17 lat, młodzież, odezwie się to za parę lat, 16 lat, zapalenie mięśnia sercowego. I tak można jechać, i tak można jechać, i tak sobie można to prześledzić. Polecam Wam roczniki statystyczne. 96 kobieta, ostra niewydolność oddechowa, zgon. No ludzie, co się dzieje? Jak możecie to robić? Lekarze kochani, pobudka. Mówię, no, ryzyko tych wszystkich objawów maleje wraz z wiekiem, ale również występuje. Ale dajmy wybór, tak, żeby pewne osoby mogły zadecydować same o sobie, jeśli są w pełni świadome tego, co robią, i żeby mężczyzna w wieku 27 lat nie musiał ryzykować, jeśli nie chce, że dostanie wstrząs anafilaktyczny, drżenie mięśni i Cała lista, tak jak widzicie, żeby mężczyzna w wieku 16 lat nie musiał być hospitalizowany po szczepionce i żeby mężczyzna w wieku 14 lat nie miał wstrząsu anafilaktycznego, jeśli nie chce, i żeby kobieta w wieku 43 lat nie musiała mieć zaburzeń oddychania i innych tutaj, tak jak widzicie, rzeczy. Lista jest długa, nie ma sensu, żebym ja Wam ją tutaj dłużej scrollował. Zapraszam, link w opisie, możecie sobie to przeczytać. Tak jak powiedziałem na początku, zaznaczam po raz kolejny, nie mam zamiaru tu nikogo zniechęcać. Znam wiele osób, które przyjęły to, co przyjęły, póki co czują się dobrze, ok, poniosły ryzyko, zwyciężyły, mają paszport, mają wszystko, mają jeszcze zdrowie, wszystko jest pięknie, tak? Ale tym, którzy nie chcą ponosić ryzyka wystąpienia całej tej listy, którą tu można scrollować bez końca, nie możemy ich do tego zmuszać. Nie możemy ich do tego zmuszać. Tutaj są dalej różne inne podziały. Naprawdę warto czytać oficjalne strony rządowe. Polecam, ponieważ wiele ważnych informacji można się tam dowiedzieć i przypominam, że dane, które tutaj były przytoczone, są z oficjalnej strony Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego. Pozdrawiam wszystkich, życzę zdrowia i do zobaczenia. Cześć.